Kierowcy w Byczynie muszą liczyć się z kolejnymi utrudnieniami. Po tym jak zamknięto estakadę, miasto zdecydowało się wprowadzić ruch wahadłowy na ulicy Krakowskiej, między ulicą Barana a ulicą Olszynową. Estakada w Byczynie została zamknięta drugiego lipca. Od tego czasu jest naprawiana, aby wreszcie zaczęła służyć mieszkańcom, a nie utrudniać im życie jak do tej pory. Montowane są między innymi ekrany i nakładki wygłuszające. Po zamknięciu wiaduktu objazd poprowadzono starą drogą, co spowodowało spowolnienie ruchu, a także korki przez sygnalizację świetlną. Kierowcy jadący ulicami Apstorskich i Gwardzistów mają trudności z przejechaniem przez skrzyżowanie. Teraz miasto zdecydowało się wprowadzić ruch wahadłowy na ulicy Krakowskiej, tuż przed samą estakadą i zjazdem na starą drogę. Jest to spowodowane budową chodnika między ulicami Barana a ulicą Olszynową. Dla kierowców oznacza to jeszcze większe utrudnienia oraz korki, zwłaszcza w godzinach szczytu. Wszystkie prace realizowane są w ramach jednego zadania pod nazwą Budowa ronda z ulicą Olszewskiego, zjazdy z estakady na D K siedemdziesiąt dziewięć w Byczynie, poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach zjazdach na D K siedemdziesiąt dziewięć w Jaworznie. Na zlecenie Wydziału Inwestycji Miejskich pracę realizuje firma Eurovia. Wartość zadania to ponad siedemnaście milionów złotych. Pojawiły się głosy, że nowy chodnik w tym miejscu nie jest potrzebny. Miasto apeluje do kierowców, aby wybierali alternatywne drogi. Utrudnienia mają potrwać do końca września.